Wow, ale jaskinia! Zrobiło się gorąco.
Dzisiaj z połową naszego teamu N33 Concept jedziemy na premierę perfum Mili Sadowskiej do jednego z naszych ekskluzywnych partnerów w Łodzi, czyli do kliniki Czasu Kropla i tam będziemy właśnie prezentować nasze zapachy. Nie mogę się już doczekać. Jedziemy. Mamy teraz całą podróż dwugodzinną do Łodzi i później się przebieram w suknię, więc będziecie wszystko widzieć, jak to ładnie wygląda. Także dawajcie, lecimy.
Wow, ale jaskinia!
Klinika Czasu Kropla w Łodzi, bardzo znana klinika w ogóle w całym województwie łódzkim i tam jest bardzo dużo klientek, taki typowo po prostu kobiecy świat, babski <laughs> świat. Chodzi o to, żebyśmy celebrowały w tym dniu kobiecość, namiętność, miłość, czyli też to wszystko, co symbolizuje nasz Queen Élixir. Ja na początku myślałam, że to są normalne pokazy taneczne, że one po prostu coś zatańczą i tyle. I w momencie, kiedy jedna z tancerek od kelnera podniosła taką srebrną czy złotą tacę i wyjęła z niej perfumy, to ja w ogóle byłam w takim szoku. Mówię, co tu się w ogóle dzieje? Co tu się dzieje?
Do you want this? And I do you need it?
Ona tak to podniosła i jak ja patrzę, że to są perfumy, to mi od razu łzy do oczu napłynęły i ona tam te tańce z tymi perfumami. Nie no, to było niesamowite.
Inspiration strikes on your shopping spree. Baby girl, you're feasting your
Ten pokaz daje odpowiednie skojarzenia <laughs> do tego eliksiru, no zobaczcie sami.
meditate how many times you couldn't get what you need. Now every single thing you want is at your feet. Make 'em wonder how you keep 'em at the edge of their seat. How many, many, many pillows does one princess need? Now Tell me, do you feel anything? I think that you should have it.
No ja byłam pod wrażeniem i mi się naprawdę chciało płakać.
I nie tylko pomysł, ale trzeba mieć też jaja, żeby to zrobić.
No jaja też, no ale tam same wariatki były, nie? <laughs> Więc to wszystkie wariatki, agentki takie, że to ja się nie zdziwiłam, że wiesz, wymyśliły coś takiego, no ale mimo wszystko podziwiam, bo super to było zorganizowane.
I think that you should have it. Okay.
A, ty robiłaś takie erotyczne pokazy tam.
<laughs> Co się zadziało? Nie, no tak, no dlatego, że słuchajcie, no te perfumy mają 40% olejów i słuchajcie, jak je się psiknie, mogę koteczku na twoją, ja wiem, że są kobiece, ale chciałam po prostu pokazać, że jak je się psiknie na skórę, to zobaczcie, tutaj jest olej, widać ten olej i bardzo fajnie jest rozsmarować ten olej, żeby wiecie, nie było widać tych kropek takich oleistych, tylko żeby ta skóra się pięknie błyszczała.
<laughs> Tak. Ja lubię.
Więc pomyślałam, że jak one mają takie piękne te dekolty na tej imprezie, no to idealnie, żeby im psiknąć tym perfumem i po prostu to rozsmarować, żeby to się pięknie błyszczało.
'Cause you're running, running, running. Everyone loves an escape. But just
Je się najczęściej psika w miejsca pulsujące. Miejsce tu między piersiami.
<laughs> Oddychające.
Słuchajcie, na pewno tutaj psikamy, bo tutaj szyją, wiecie, ruszamy zawsze, więc to jest bardzo dobre miejsce. Psikamy tutaj, między łokcie, w sensie jakby po drugiej stronie łokcia, <laughs> tak, w załamanie, bo zginamy i zapach się ulatnia.
Tak.
Miejsce między piersiami u kobiety jest bardzo dobre, żeby psikać oleiste perfumy, bo tutaj tak samo rusza się rękami, te piersi się między sobą tam, wiesz. <laughs>
Opowiadaj. Wszyscy mężczyźni tak, zgadzają się z tym. Tak.
Tak.
<laughs> Aplikujmy olejek na piersi. Niech się błyszczą.
Dokładnie, na piersi i między piersiami. Naprawdę ja bardzo polecam. To jest game changer.
Ja też.
<laughs>
<laughs> Dokładnie.
Tak, taki rytuał, że mężczyzna przed wyjściem, kochanie, i rozsmarowujemy. <laughs> Był taki moment, że dziewczyny zaczęły tańczyć w kręgu. Ja wtedy zobaczyłam Dorotkę, która była w samym środku z perfumem. I ona tam tańczy z tym perfumem. I podeszłam do Dorotki wtedy. Mówię: Dorotko, to zróbmy tak, że ty wybierasz z tego kręgu jedną dziewczynę, idziesz do niej z perfumem i wtedy ona musi wejść i zatańczyć na środku.
Czyli ty wymyśliłaś to.
Ja to wymyśliłam, tak, tak.
Boy, I'm breaking you down. Ain't no saving you now. No, you can't stop me now. Boy, I'm breaking you down. You think you can make up for the things you've done?
To nie było właśnie zwykłe wydarzenie, zwykły event, tylko to było przedsięwzięcie. Wszystko było przygotowane, dopięte na ostatni guzik. No słuchajcie, nawet były tam słodycze z nutami perfum. Mamy tam i watę cukrową w środku, i malinę, i truskawkę, i kakao, i kawę, i jakieś kwiaty, róża i tak dalej. No to ja byłam w szoku. Mówię, jaki to trzeba mieć pomysł, żeby przygotować słodycze, które same w sobie wyglądają jak sztuka, jeszcze z nutami Queen Élixir. Nasze perfumy podbijają dosłownie całą Polskę. Wszyscy są nimi zainteresowani i teraz wybieramy z każdego miasta jednego partnera, który będzie właśnie miał te perfumy u siebie. W Łodzi mamy już w Bydgoszczy, mamy w Trójmieście, tutaj w Warszawie, mamy we Włocławku. Zrobimy tak, żeby mieć w każdym mieście takiego partnera. No i mam nadzieję, że po prostu oby więcej takich wydarzeń i będziemy z całym naszym teamem jeździć na takie wydarzenia, bo no naprawdę, no dla nas to była petarda, petarda.
To jest eliksir, w którym nasz cały zespół już się zakochał. Który rozwija się na każdej kobiecie wyjątkowo i indywidualnie. Ale myślę, Milenko, że ty jako twórczyni powiesz najwięcej o tym eliksirze. Dlatego podziel się proszę, jak powstały, co się kryje w tym eliksirze.
Ja w ogóle nie byłam przygotowana, w ogóle ja nie wiedziałam, że ja tam będę musiała cokolwiek mówić. Na początku bardzo chciałam podziękować, że wszystkie tutaj jesteśmy i wszyscy. Kiedyś miałam taki przypadek w pytaniu na śniadanie. To jeden z pierwszych razy, kiedy poszłam do telewizji. Pamiętam, że ja się wtedy na wizji zestresowałam i zapomniałam jednego słowa i normalnie zamarłam. Cała czerwona i ja nie wiem, co dalej powiedzieć. I po tamtym razie mówię, o nie, już następny raz po prostu wolę mówić tak, jak mówię. Może nie mówię, nie wypowiadam się może idealnie, ale wolę mówić po swojemu, tak swojsko, niż uczyć się nie wiadomo jak tutaj Inteligentnie się wypowiadać, a później zapominać, co mam powiedzieć, bo się na przykład na pamięć nauczyłam. Dla nas to jest bardzo wyjątkowy moment, dlatego że my nie celebrujemy tylko zapachu, tylko celebrujemy kobiecość, namiętność, miłość. Tutaj mamy Queen Élixir, który powstał z bardzo konkretną intencją. Z myślą o kobietach, które nie proszą o uwagę, tylko one ją naturalnie przyciągają, tak jak my wszystkie tutaj. On powstał z myślą o kobietach, które po prostu chcą być zauważane i przychodzi im to po prostu naturalnie. One wiedzą, kim są i nie muszą za to przepraszać. Poza tym ja uważam, że kiedy kobieta czuje się jak queen, to świat zaczyna ją tak traktować. Ja na przykład mam tak, że kiedy psikam się tym zapachem, ja po prostu czuję się jak królowa. <laughs> Naprawdę to jest niesamowite, jak on wpływa w ogóle na samopoczucie. I kolejna rzecz jest taka, że są takie zapachy, które po prostu się nosi, ale są też takie, które sprawiają, że zmienia się dynamika między dwojgiem ludzi. I dlatego
To nas przekonuje!
zapachy po prostu, które sprawiają, że ktoś nie musi się zastanawiać, tylko on po prostu wie. I dlatego muszę was poinformować, jesteście w ogóle pierwszymi osobami, które się o tym dowiadują, ale I said yes.
I działa.
To dosłownie od 2 dni, w sumie 2 dni temu się to wydarzyło. Także jesteście po prostu pierwszymi osobami, które się o tym dowiadują. Mieliśmy rocznicę 5 lat naszego związku i przyleciał, zrobił mi, można powiedzieć, niespodziankę, przyleciał na tą rocznicę. I poszliśmy wtedy do takiej znanej restauracji Delana, Dubaj się nazywa. No i tam stanęliśmy i on mi tam zaczął, zobacz kochanie, jaki tutaj widok mamy i tak dalej. No i wtedy się to wydarzyło, że on zaczął tam grzebać. Jezu, ja już wtedy właśnie pomyślałam, o nie, o nie, to jest chyba ten moment. I się tak też trochę zestresowałam, ale się też bardzo cieszyłam. I wtedy on uklęknął i ja byłam pod takim po prostu wrażeniem i dał mi ten pierścionek. Wszystko tak naprawdę romantycznie wyszło. No i ten lot helikopterem później jeszcze i wiecie, to było po prostu cały dzień, można powiedzieć, że cały dzień taki poświęcony temu.
Nie no, wiedziałem, że będzie tak. <laughs> Kurczę, wszystko płynie z serca. Więc jeżeli wychodzi z samego serca, to nie musisz kombinować, tylko dać się ponieść i wtedy życie się układa tak, jak chcesz. No nie? Wyznaczasz kierunek, oświadczam się, a później niech się dzieje. Wola boska. <laughs>
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Pa, pa, kochani. Dzięki. Pa, ziomeczku.